Jesteśmy w Death Horse Point State Park. Zatrzymujemy się tutaj dzisiaj na nockę. Jest to piękne miejsce, jeżeli chodzi o widoki. Zaraz Wam pokażę. Otaczają nas góry, w dole mamy rzekę. Ciekawą rzeczą jest legenda związana z nazwą tego miejsca. Niestety nie jest ona miła. Mianowicie kowboje podobno zgonili tutaj część Mustangów, wybrali kilka sztuk, a resztę zostawili na śmierć. Konie zdechły z pragnienia, widząc w dole rzekę, do której nie mogły się dostać, ponieważ były bardzo, bardzo wysoko. Zobaczcie, jaki widok miały i jaki my mamy teraz. Dzisiejszy dzień spędzamy zupełnie nietypowo w porównaniu z innymi, ponieważ zazwyczaj jak już zajeżdżaliśmy na miejsce kampingowe, szykowaliśmy się na wieczór, dzieci szły się kąpać, jedliśmy kolację, robiliśmy ognisko, jeżeli była taka możliwość, a dzisiaj po prostu postawiliśmy RV na miejscu parkingowym, na miejscu kampingowym, sorry. I włączyliśmy klimę i wyszliśmy na zewnątrz. W Utah jest bardzo upalnie, przynajmniej w tej części, w której jesteśmy, bo w poprzedniej nie było aż tak źle, w północnej. Teraz jesteśmy trochę bardziej na południe, więc wszelkie aktywności jak najbardziej można wykonywać wieczorami albo bardzo, bardzo wcześnie rano, zanim jeszcze się wszystko nagrzeje. No zobaczymy, jak to nam wyjdzie hajkowanie tutaj w tej okolicy. Plan mamy taki, że bez spinki, na spokojnie, szlaki, które chcemy, myślę, że uda nam się zobaczyć. No, idziemy teraz ścieżką na Rim. Nie pamiętam, jak to się po polsku nazywa. To jest krawędź. Chyba krawędź. Na górze, na której jesteśmy. Zobaczyć widok na pozostałe miejsca, okolice, górę. Okej, gonię. Gonię jak zawsze chłopaków, po prostu zawsze, zawsze gonię chłopaków, ponieważ zawsze zostaję z tyłu, jak nagrywam filmiki i później muszę gonić. <laughs> Już mi kiedyś powiedzieli, że jestem ogonek. Chyba mają rację. Ale to tylko przez chwilę jestem ogonek, ponieważ jak już dobiegnę, to czasami musi mnie Alanek wyprzedzać.
Dzień dobry, jesteśmy kolejny dzień w Utah. Tym razem jesteśmy w Canyonlands National Park. Jest dużo widoków na kaniony, na skały. Idziemy pooglądać wszystko. O, mamy chipmunka. Cześć! Szukasz jedzonka? O, uciekł. Wystraszyłam małego chipmunka. Jest. Ach, mała, sprytna wiewiórka. Jeszcze a propos chipmunków, to nie wiem, czy pamiętacie taką bajkę Chip and Dale, a także Brygadę RR bodajże. Taka była nazwa tej bajki. Były tam dwie wiewiórki, o właśnie, które się nazywały Chip and Dale. Zawsze pamiętam, miałam problem, żeby rozróżnić je, która jest Chip, która jest Dale, dopóki się nie odezwały i siebie nie zawołały. Jednak ostatnio postanowiłam poszukać, o co chodzi. Już teraz wiem doskonale, że Chip to ta wiewiórka z czarnym noskiem, a Dale miał czerwony nosek. Skojarzyłam to z tym, że tutaj są ciasteczka chocolate chips. I właśnie mają czarne piegi. No od razu <laughs> było mi łatwiej. Się śmieję, że zagadka z dzieciństwa została rozwikłana przez ciasteczka. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie chodzili na różne hajki, które są w parku. Właśnie wybieramy się na kolejny. Ma być widok na jakiś krater, tak to jest określone. Zobaczymy, jak to wygląda. Na zdjęciach wygląda całkiem ciekawie, dlatego nas skusiło to na wędrówkę. Idziemy. Trasa nie jest długa. Mile chyba w dwie strony w sumie, więc powinno szybko pójść. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy bardzo ciekawi.
Pamiętacie te powiedzenie w westernach? Strzelanina zawsze w samo południe. Muszę wam powiedzieć, że kozacy byli ci ludzie, którzy <laughs> dali radę w tych całych ciuchach, długich spodniach spotkać się w południe i strzelać. Jest godzina 12. Słońce naprawdę praży. Jest ciężko, ale widoczki rekompensują wszystko, cały wysiłek i napędzają tak naprawdę nas do działania. Idziemy. Ale w ogóle niezmęczony. Skacze, biega. Jak zawsze jest autkiem, tym razem offroadowym. 4x4 or 6x6, nigdy tego nie wiemy. Zawsze się trzeba go pytać, którym jest autkiem. Alanek wszedł na górę, znalazł jedyne prawie drzewko i odpoczywa w cieniu. Trail zajął nam godzinkę marszu. Poszliśmy na dalszy punkt. Według mapki, którą przeczytaliśmy, powinniśmy to zająć półtorej godziny, więc 30 minut mamy do przodu, nie jest tak źle. Mimo że byliśmy z małym dzieckiem, które szło o własnych siłach. Więc jeżeli będziecie kiedykolwiek w okolicy, naprawdę polecamy ten hike. Właśnie ze względu na to, że są piękne widoczki i że jest łatwy.
Jestem na ścieżce tym razem sama, na innym hajku. Na końcu ma być podobno jakiś piękny łuk, jedyny tutaj w tym parku. Wprawdzie będziemy jeszcze w Arch National Park, gdzie będę miała okazję popatrzeć na te łuki skalne, ale z racji, że jest to jedyny twór tutaj w tym parku, postanowiłam, że pójdę sprawdzić, co to za jeden, jak go widać. Zwłaszcza, że mogą być bardzo ciekawe formacje skalne po drugiej stronie, widoczne w tle. Idę tym razem sama, chłopaki i misia zostali w aucie, chłodzą się. No, a ja postanowiłam, że pójdę sama, mam wodę. Hike nie jest długi, powinnam go szybko zrobić. Mam nadzieję, że zaraz wrócę do chłopaków z dużymi wrażeniami do opowiedzenia z widoków. Spełniłam swoje marzenie, więc mogę wracać. Zajęło mi to łącznie ze zdjęciami 10 minut w jedną stronę, więc za chwilkę powinnam być już przy samochodzie, za jakieś parę 5 minut, tak myślę. Jeżeli chodzi o rozdzielanie się z Łukaszem, to nie mamy z tym problemu, ponieważ mamy walkie-talkie, które trochę nas zabezpiecza. Ach, nie jestem pewna ścieżki, chyba tutaj pójdę. Walkie-talkie jest bardzo dobrym rozwiązaniem właśnie w miejscach, gdzie nie ma zasięgu, a niestety w National Parks, może i niestety, może i stety, nie ma zasięgu sieci komórkowej bardzo często, a tym bardziej internetu. Fajnie by było, jakby był, to można by było sprawdzić wiele, wiele informacji przydatnych, ale i tak nie jest źle. Dzięki temu człowiek odpoczywa od wszechobecnego internetu, social media i tego typu rzeczy, wiadomości ze świata. Nic nie dociera. Po prostu cieszymy się tym, co widzimy, przyrodą. A jeśli coś się złego wydarzyło, to i tak na to nie mieliśmy wpływu. A jeżeli coś dobrego, to pogratulujemy komu trzeba po powrocie. O! Zdycham, ale jest dobrze. A, zgubiłam ścieżkę, tu jest. Okej.
No i dochodzę już do parkingu. Nie ma problemu, że się zgubię. Jednak tutaj przekalkulowane są liczby i czasy. Liczby to może, jeżeli chodzi o odległości, są ok, ale czasy dojścia jest zdecydowanie dodane. Pisali, że cała ścieżka zajmie pół godziny. Mi zajmuje 15 minut włącznie z dużą ilością zdjęć. O, Alan strasznie chciał być na pustyni i widzieć co?
Kaktus! Kaktuski.
Kaktuski udało się znaleźć.
Bierzemy do domu.
Kaktus tak naprawdę to Alana ulubiony kwiatek. Alan ma bzika na punkcie kaktusów i w domu ma swoje kaktusy, hoduje.
A i to... Au! Mam nadzieję, że ktoś będzie podawał. Au.
Nie, nie trzeba, podlane były przed wyjazdem. Zobacz, tam w lewo, dalej więcej ich jest.
O, większe nawet są. Mogę podejść do nich?
Możesz, oczywiście.
One są...
I jak? Fajnie? Spełnione marzenie?
Super. Tak.
Ekstra.
Urosły. Tak jak chciałam. A tutaj to inny kaktus. Zwiędnięty.